I wanna make up right now, now, now. I wanna make up right now, now, now. Wish we never broke up.
Witam w kolejnym odcinku grze Hunted Kuźnia Demona. Zaczynamy sobie kolejny odcinek gramy. Kontynuujemy dalszą misję, podnosimy sobie tą bramę i idziemy sobie do przodu. I co my tutaj mamy? Dobra, ciśniemy. Nie jesteśmy tu sami. Przejdź przez mosty. <clears throat> No dobrze. No tu się chowamy. Czym się spacją chyba chowało? O, spacją, dobra. I nawalamy teraz w nich. Chodźcie. Tu moje, dobra. Dobra. Q. Tam ładnie z tych. Ich ciągnę. Z czarów. Tam jeszcze ktoś był. Okej, idziemy sobie tutaj powoli, powoli. Tam ktoś jest chyba. Nie, tam bardziej z boku, bo gdzie tam strzały leciały. Tam jakaś jest ktoś. Dobrze, dostał ładnie. Dobra, tam wszyscy idziemy teraz tutaj, to rozwalamy. Mieczyk, o, podniesiemy sobie, przyda się nam. Pewnie, że tak. Bo tam to jakoś sobie przejdę. Zobaczymy, co tam jest. No, tędy muszę iść, bo tam jest zablokowane. No, no dobrze, idę sobie tędy. Zobaczymy, co tutaj mamy. O mordę. Ku. Dobrze, ładnie go to odrzuca. Ten mój gdzie jest? O, fiolka, dobrze. Tam była kolejna. Te, mój, chodź do mnie. No, szybciej przez ten most się człapiesz. I nawalamy, dobrze. Jest, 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 jest. Mój już przyszedł. Tu już teraz jest lepiej. On nie jest mojego nawala, ja tego tak z boku bym mógł dobrze nawalać. Dobra, teraz do tyłu trochę. Cofniemy coś, to nie mogę na razie zebrać. Fiolka, fiolka, fiolka. O, już jest zabity, dobrze. Tego nie mogę zebrać, to idziemy sobie do przodu. To rozwalamy. Kryształ mamy. No i idziemy sobie tędy. A może lepiej porozwalamy trochę? Pierw muszę trafić. Q. Prędzej jak wcisnę Q, to ich tam rozwalę. Bo nie wiem, zaraz chyba podejdę. Dobra, idziemy powoli jakoś tam. Jeszcze raz Q.
Tam chyba fiolka wypadła czy coś. Dobra, idziemy sobie powoli. I nawalamy sobie w tego. O, już jest tam ponad połowę ma HP, ale już ma mniej. Teraz szybko niech mój tylko tutaj przyjdzie. Bo ja sam to ja mu nie dam rady, kurczę. Kurde. Szybko, szybko. Już kurde, no. Ciśniemy. Ciśniemy, powoli, powoli jest, dobra. Mój już go tam bije. Już jest dobrze. Tego trzeba się pozbyć. Z ogniem takim strzela. Kurczę, many nie mam. R. O, już kurczę. Spacja. Dobra, wskrzesił mnie. Dobra, ten już jest rozwalony. Tu jest many, to. Coś tam jeszcze było. Tam jest fiolka. Już mam wszystkie. No to sobie bierzemy i tego. Uleczam się i fiolkę biorę. A to sobie na razie zostawimy. Tu o, ten już rozwalił to coś. No i którędy teraz tam? Nie. Z. A tam jednak mam iść. Dobrze. Myślałem, że tam mam iść. Ale no dobra, idziemy sobie tędy. Podnoście tą bramę. No i idziemy. O, i zadanie ukończone. Idziemy sobie tymi jakimiś znowu korytarzami takimi podziemnymi. Dobra, to strzały przydadzą się. Co my tu mamy? Tamtędy mamy iść. Dobra, to bomby sobie wysadzimy. Coś tutaj leży. A. Wpis w księdze wiedzy. Dobra, szybko, szybko ładuj się to. <clears throat> Chyba, że nie wiem, coś tam miało się chyba pojawić. Dobra, mniejsza z tym. I tak tego nigdy nie czytam. Po co to? Po co to komu potrzebne? Dobra, to rozwalamy. Mana, dobrze. <clears throat> Temu mam pomóc? Już mu chyba nie pomogę. Już chyba po nim. Pomijamy. Manę zebrałem. Aha, nie, dobrze, jest tutaj droga. I idziemy sobie. No już tamtemu to ja już nie pomogę, za późno. Już jest jedzą, dobra, zmieniamy kontrol i nawalamy sobie teraz miecza.
Biegniemy troszkę. E. No, przejdą pod tym, przejdą. Ja już tego się rozwalam czy coś. <clears throat> Ale dobra, niech przechodzą. Tylko szybciej trochę. Mi się nie chce czekać tyle czasu. Dobra, idziemy. Jeszcze nie. I dobra, idziemy sobie. Tam mamy iść, a tego sobie uwolnimy. Wpis w dzienniku kolejny jakiś. No i co my tu mamy? O, kryształ. Bierzemy sobie kryształ. Kryształy są pożyteczne, przydają się bardzo. Później sobie te umiejętności moje mogę popoprawiać. Dobra, tarcza za słaba. Coś jeszcze leży. Kurczę! Skąd? Gdzie, co, jak? Nie nawala, tutaj są, dobra. Q. I właśnie tam wybuchają. A to chyba też mnie sięgło czy coś, nie wiem. Nie mogę w niego trafić, dobra. Bierzemy. W łeb teraz, w łeb. Kurczę, co mi tak strzela? Coś mi tam innego. Gdzieś coś tam jest i mnie tak nawala. Dobra, R, użyjemy fiolkę. Tu jest... Który to mój? Nie wiem już. Sam, dobra, kryształ jest. Sobie zbieramy. Słaba tarcza, kryształ. No i idziemy, kryształ. Ciśniemy na dół gdzieś. <clears throat> Dobrze, i co my tutaj mamy? Znowu tych. O, ładnie odlecieli na glebę. No i teraz tam ich ładnie podnoś, a ja ich będę strzelał teraz. To jest dobre, on tak podnosi, ja wtedy mogę nawalać. Dobra, spadli. Tarcza słabsza. Możesz kurde. Tu jeszcze ten jest. Dobra, jeszcze tutaj nie mogę trafić. No i teraz jest, dobra. Nie, jeszcze żyje, żyje. Już nie żyje. Dobra, fiolka zebrana. Dobra, i teraz tego. Tego to raz dwa tam zabiję. I tego niech już tam opadnie. Rozwalony. To samo. To nie, i idziemy sobie ten teraz. Dobrze idę. Spacja na speedzie. <clears throat> Szybciej będzie. No, ciemno trochę. Dobra, idą już sobie, idą, idą. Ten mój tam na żywca poszedł od razu. Ja tego muszę chociaż jednego tutaj zrobić. Dobra, Q.
I to, no w łeb mu traf, no nareszcie. Patrzymy sobie tarcze słabe jakieś same. Nie, tamten. Dobra, tamtego muszę ubić. Ja swojego najpierw celowałem. <laughs> Mądrze, mądrze. Idziemy sobie. Co my tu mamy? Nie wiem, przejdziemy sobie tutaj. Aha, to takie te jakieś te duże czy coś, nie wiem co to. O, ale ciemno tutaj trochę, zbyt ciemno jest. Dobra, idziemy sobie. Tędy. Kolejne takie coś. Dobra. Z. Nie, nie, nie. Tutaj, tutaj musimy iść. A i pod tym się przetarzają teraz. No już szybciej by już nie mogli. Dobra, jest safe, to jest dobrze. Jak już coś to odtąd będę sobie zaczynał. Rozwalimy sobie takie te teraz. Tylko że zaraz. Tak i tak. Zbieramy fiolkę, użyjemy i sobie zbieramy. No i sobie schodzimy na dół. Idziemy, idziemy. Kurczę, jak biegnę na speedzie, to tą babką nie mogę skręcać, a w tym facetem to mogłem chyba, jak dobrze pamiętam. Skąd mnie coś strzela? Stamtąd. No tamto ja na pewno sięgnę. Kurczę, tych muszę. A ten mój gdzie jest? Gdzie on jest? Stąd gdzieś tam. Niech trafi w tamto coś. Bo tu będzie troszkę ciężko. Za daleko. A nie, już jeszcze prawie leży. Już chyba leży. No, to idziemy sobie. <clears throat> Do przodu. Na speedzie biegniemy. Będzie szybciej. Strzałę sobie podpalę. No i idziemy. O, na wstecznym, na wstecznym. Dobra, i nawalamy, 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 nawalamy. Tam jakiś jeden podchodzi i też do góry leci. No ważniejsze, żeby tych takich porozwalać, a te to tam raz, dwa padają. Słabe tam, słabe. Możesz kurde. Dlatego to raz tam, raz, dwa w łeb i leży. Kurde. Dobra, pierw sobie tego rozwalimy. Strzelamy, strzelamy. Ja idę kryształ podniosę. I nawalamy, nawalamy. Kolejny kryształ już mam aż 6 do wykorzystania, to już nieźle. Tu tam, a tam chyba strzelają, tak? Skądś, nie wiem, nie wiem gdzie. A tam jest. Dawaj, dawaj łeb, dawaj łeb, wystawiaj, no. Jeszcze raz.
Kuj, chyba nie, jeszcze nie leży. No i sobie już leży. Już 500 000 wrogów zabiłem. Tu raz mi tylko 1000 wrogów na tej grze jest? To malutko trochę, 1000 wrogów, to tak jakbym już miał pół gry, coś takiego, tak jakby. Fiolka. Chyba że może później więcej będzie czy coś. Mało trochę wrogów, 1000. Nie wiem, ale dobra. Na razie się zajmiemy czym innym. O, tutaj kryształy sobie możemy wykorzystać. Postaci nie zmieniam, będę tą E'Larą chodził, czy jak to tam się nazywa. Tak, jak kryształy mogę sobie nieźle wykorzystać, mają chyba 6. No, jest 6, to sobie tutaj wykorzystam, tego nie mogę. Dostępne w rozdziale 5. To sobie teraz wymaksuję, to. Też w rozdziale 5 to mogę, ale pierw muszę to. Tarczę przeciwnika jednym strzałem, to też jest dobre. Tarczę będzie niszczyło na czwórkę. No i dobrze, wracamy. No, polepszamy. Kontrol, przełączamy na Caddoca. I to samo bierzemy to i to. A to co daje mu? Zmniejszając, a następnie wprowadzałem cios ogłuszający. No też dobra. 4. Tak? Bo tamto coś miał. Bo to niech ma na dwójce. Nie wiem, jak tam miał, bo tam dwa razy miałem. Dobra, mniejsza z tym. Bierzemy tutaj i sobie idziemy. A to też mogę, ale mam za mało kryształów. A później tamte trzy dopiero w rozdziale 5. To który mam rozdział? Nie wiem, który. Jakoś chyba około drugi. Rozwalamy to. A nie wiem dokładnie, nie jestem pewien. A więc lepiej nie będę mówił. Jeszcze się pomylę. Ale tak około drugiego. Dobra, tu się przetarzamy. A nie, tam przechodzę, nie, tam do przodu mogę iść, tędy mogę. Jakiś labirynt coś pisze. <clears throat> Nie wiem. Dobra. A tu mam dodałem sobie 4. Aha, ja nie potwierdziłem, escape wziąłem, ja chcę się wrócić. I nie mam na tamtym, nie mam na moim tym pasku, żeby to używać. Ja chcę się wrócić. Mogę? Nie mogę. Chyba że jakoś teraz też mogę. Sobie nie wiem. Dobra, zjedźcie, tak jak mi każą. Później sobie tamto zrobię. Ciśniemy sobie, to rozwalamy. Fiolka się zawsze przyda. I biegniemy. Dobra, balista jakaś. To jest. Możesz kurczę! Balistę zniszczyć muszę chyba ta.
Dobra, powoli. Każdego po kolei musimy wyniszczyć. Najpierw obstawę. Później tamto główne, tą balistę. Dobra, i jeszcze raz. I nawalamy. Powoli, powoli. Mój niech tam podejdzie, dobra. E. Dobra, niech tam tego w łeb strzeli teraz. Prosto w łeb. Dobra, podejdziemy też sobie do przodu. Aha, tam coś muszę coś. Tam coś tam siedzi. Muszę w tamto celować. Jeszcze ma tego życia trochę. A jakby tam to zamroził. Nie trafiłem. Tak to ja tego nie trafię. A to co dawało, bo nie pamiętam. Aha, to to, co tak wybucha. Dobra, tylko powoli zniszczę samych strzałów. Nie celuję we mnie, to ja tam na razie mogę nawalać w tego cały czas. Strzał już nie tak jest, to ten strzał tam zaraz się tam uzupełni strzały. Strzał to żaden problem. Traf w końcu tego tak porządnie. No ja jest rozwalony. Ciśniemy. Tu jest fiolka. To mu żyje, tą sobie zbiorę. Dobra. Jem, a to mi życie uzupełnia. To. Balista. To zanim ja tutaj to obrócę. Dobra, no, rozwaliłem coś tam. Chyba coś tam rozwaliłem. Porozwalamy ich powoli. Szybciej będzie tako. No i teraz. Traf, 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 traf. Dobra, i tego jeszcze. I jeszcze tych. Tam, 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 tam. Jeszcze tam mi biegnie. Tam kolejny. Co z tyłu ktoś mnie nawala? Boże, kurde. No i dobrze. A ja mój stoi i się patrzy, nie? Nawala. Dobra, pomożemy mu też troszkę. Dobra. Jeszcze raz. Mamy gdzieś jeszcze jakiś? Ludzi chyba już nie ma. Chodzimy, sobie zbieramy coś teraz. Może gdzieś jakieś dobre rzeczy. O, dużo kryształów wylatuje. To nieźle. Patrzymy jakieś rzeczy może dobre. Tu jeszcze są. I jeszcze tak o. Ha, to mój był. Ja pierw mojego strzelałem. Pomysłowo, trochę pomysłowo. I teraz w niego tutaj. Dobra.
Teraz w łeb. I w łeb. Słabsza tarcza troszkę. Tędy mam iść, tak? Tak, dobrze. I leży. Strzały uzupełnimy. To mogę zebrać, czy nie? Nie mogę. No więc idziemy do przodu. Tylko teraz tam na górę. Tylko jeszcze na dole to sobie porozwalamy. Manę uzupełnię. Fiolkę użyjemy, życie uzupełnimy. No i idziemy sobie na górę. Nie, ta zbrojownia, jak ja to mówię. Słaby ten łuk, ale ten jest lepszy. W tej grze tym Caddociem i się łuk mi zmienił. Dobra, teraz tego będziemy mieli. Dobra, przechodzimy sobie teraz. Gdzieś przez tą bramę. <clears throat> O, no to jest save. To na tym zakończę ten odcinek. To dzięki za obejrzenie. Zapraszam do oglądania, komentowania, subskrybowania i oceniania mojego kanału. Do zobaczenia na następnym.